Cześć, jestem s1m0n, dzisiaj gram sobie w Skywarsy na Hypixel. No dawno już nie było tego trybu gry, ale mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się coś wygrać. Oczywiście gram sobie solo, może kiedyś z kimś innym nagram. W ogóle niedługo będę miał szybszy internet, więc myślę, że będą też inne gry na streamach i streamy będą po wiele lepszej jakości. Więc myślę, że to jest dobra rzecz. Dobra, zaczynam sobie arenkę, weźmy sobie spodnie, steka. Szkoda, że nie mam tej mieczyka żadnego na górze. Jest coś do budowania. W ogóle mam świetny ten. Tutaj takiego stręża, że wow. Że już wygrałem, nie zaczynając giery. Ale dobra. Mam nadzieję, że coś wygram, przynajmniej jedną rękę. Bym był z tego faktu bardzo zadowolony. To będzie mi teraz jajkami rzucał, spoko. Chyba mu się nie udało. Fajnie, dostałem jednym jajkiem, o nie. Ten tu teraz będzie mnie tą wędką rzucał i co, i ma Knighta. To nie jest dobra wiadomość, chociaż udało się. Udało się go sklepać. Ale teraz mamy mieczyka. Dawaj. Spadaj. Nie! Dobra, pójdę sobie do niego. No, plecy dostałem, no to fajnie. Dobra, pierwsza ręka nie była może zbyt udana. Jeszcze mi się scroll popsuł, naprawdę.
Don't try this yourself.
No ale myślę, że będzie dobrze, na streamach będą gierki z widzami, różne giery. A w ogóle jak ktoś jeszcze kanału nie subuje, można zostawić, kliknąć ten czerwony przycisk na dole. Możecie też zostawić lajka, jeżeli filmik wam się oczywiście spodoba. Dobra, mamy wędkę, mamy jakiś podstawowy budulec, więc nie jest źle. Stone Sword. Trochę zbrojki, o, są jajka. Jajka też są bardzo przydatne. No i dobra, możemy biec dalej. W ogóle ta sama mapka jest, nie? Patrzcie, teraz spokojnie, robimy jemu plecy. Patrzcie, co to daje. No nie, uciekł mi. Stary, nie odchodź. Taką dobrą potkę miałem, a ty mi uciekłeś. Dobra, to jest sobie nie wiem, co on w ogóle robi. On spadł. Słuchaj, będziemy gonić tamtego. Może uda nam się go dogonić. Come on. I to jest kill, dobra, pięknie. Więcej śnieżek. Chociaż nie wiem, czy to nam się tak naprawdę przyda, ale tu jest akcja. Gdzie dwóch się bije, tam s1m0n wygrywa. O nie, ale ma miecza. Nie wierzę, jeszcze dostałem. Ajajaj, były 3 kile. A więc nie było tragedii.
No to sama mapka będzie? Nie, teraz jest inna mapka, o nie, jest ciemno. Na pewno nam nie ułatwi w oglądaniu. Ale dobra, może kit zmienimy, Energix mam, ale mam też z mieczem, ale to na multi. Halo. Nie ma miecza? Jest mieczyk. I co tu będziemy mieli? Hełmy. Jest jakaś wędka. Dobra, nie ma tragedii. Myślę, że siekierkę mogę sobie wziąć jak sobie i patrzcie, jak to działa. Hop, hop, dwa hity i już praktycznie miał 0, nie? To było świetne, dobra. Wziąłem sobie jeszcze tą wędkę na knockbacka. Pewno bardzo mi się przyda. Teraz tak, teraz spokojnie. Zostały 4 osoby, mam tylko jednego killa. Mogło być na pewno lepiej, ale nie jest źle. Co tam oni robią sojusza? Nie, tu jest jeden. Oni mają cross teaming. A giń. No come on. Patrzcie, uda mi się. Cross teamerów zabiję. I hop, teraz walka z tym i co? I wygramy to? Chyba tak. Chyba. Uda się? Tak jest, wygrywamy tą arenkę, 4 kile. Świetna giera, udało się. Więc jestem bardzo zadowolony, 7 soulsów dostaliśmy, mamy już 15, a my dzisiaj 10. Nie jest źle, zaraz sobie to otworzymy, myślę, na sam koniec odcinka. Dobra, lecimy dalej na kolejną arenkę w tym odcineczku. Że trwa już 5 minut, ale to myślę jeszcze z 5. Jeszcze może jedną wygramy i znowu ta sama mapka co wcześniej. Nie była ona zbyt szczęśliwa, ale może się przełamiemy na niej. No itemki nie są jakieś świetne. To trzeba przyznać, w ogóle tu nic nie widzę. Może ja się boję tym otwierać rzeczy, bo myślę, że wywalę tą potkę. I jak wywalisz potkę, to już jest źle. Rzekłbym, że jest bardzo źle. Ale dobra. Żyjemy. Bo on w ogóle jest już na środku. Wow. W ogóle pewnie tą potkę za szybko wyrzucam. Patrzcie. I plecy mu robimy. Wow, jak on mnie walnął tak dziwnie. W ogóle on poszedł się tam bić. Co jest tutaj? Tu są buty. Dobra. I biegniemy do tego gościa. Dobra, to jest nasz kill. Pięknie. Sharpness. Byłem lepsze. Teraz chwila ucieczki.
Ja w niego snajpił. Albo nie, w tamtego. Aj. Dostał raz, ale zrobiliśmy go dobra, zostały 4 osoby i co? Myślę, że lecę YOLO. Na tego typka. On się mnie tu niespodziewanie! Zobaczył mnie. Dobra. <laughs> To nie było najlepsze rozwiązanie, ale... Ja mamy dwie strzały tylko. Nie! Nie wiesz, on nadal żyje, on ma taki item świetny. W ogóle chyba na ten, na fallinga. Nie, jednak nie mam chyba. Myślałem, że na to spadanie. O! Umarł. Pięknie! Dwie osoby zostały. Ja i jakiś gościu. Może być drugie zwycięstwo dzisiaj. To bierzemy, nie ma klaty lepszej. No, to jest przefarbowana. Uhu. Nie, no dawaj mi to. Łuk na powera, dobra. Ustawmy to sobie jakoś, gdzie jest ten ostatni gościu. To będzie refill. Ale ja na to nie czekam. Tam jest gdzieś. Widzę już jego nick. Lol, on w ogóle nie ogarnia chyba, co my robimy. Ale nie, chyba wie, że tu jestem. Podejrzewam, <laughs> że on ma... O nie, dziura! <laughs> Nie wierzę. Co ja zrobiłem? Jaki fail? Nie. Ja myślałem, że on jakiś ten jest. Dobra. <laughs> To chyba wytnie się. Nie wierzę, robię faile jak ostatnio grałem. Po prostu skakałem sobie i wyskoczyłem, jeszcze nie, nawet nie spadłem na mapkę, tylko z niej wyskoczyłem od razu. Albo gramy teamy, to jeden z mojego teamu jeszcze żyje, a ja od razu włączam kolejną. Więc to też były niezłe faile, ale dobra. Jest inna mapa. Bierz to, buduj. Dobra, hełm. Ja bym uciekł stąd. Znowu zmarnowałem ten. Dobra, to było łatwe. To było bardzo łatwe.
To też było łatwe. W ogóle nie wiem, co on zrobił. Poszedł umrzeć na mnie. Jest kolejny. O, wygrałem już! Dobra, to była szybka łapka. I co? I widzimy się chyba na jeszcze jednej? Dobra, niech będzie jeszcze jedna. Na zakończenie. Ile mam tego? 25, spoko. Lecimy dalej. Okej, kolejna solo. Czyli z naszym Energixem, którego nie używam, tylko go marnuję wcześniej. Ale trudno. Też tak czasem jest. No nie, on już się buduje na środek. Ja nic mu nie zrobię. Niestety. To było bardzo przemyślane wyrzucenie tego potki. Dobra. Nie, wrzuciłem mu to pod nogi. Ja uciekam. Nie wierzę, dobra. <laughs> To też był fail. Dobra, ta końcówka odcinka nie była zbyt przyjemna dla mnie. Ale trudno, są też takie odcineczki. Ja się z wami żegnam. Tylko jeszcze sobie otworzymy oczywiście Soulele. I co, jeżeli ktoś jest nowy na kanale, może oczywiście zostawić suba, łapkę w górę możecie też zostawić. Widzimy się już niedługo z lepszymi streamami, z lepszym wszystkim. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się i cześć.